Hej!
No hej! Hello!
Zasady wymiany są proste. Każde oddane ubranie to jeden żeton, który Klaudia będzie mogła wymienić na wybraną przez siebie rzecz.
<laughs> Ty to faktycznie masz tego dużo. 5, 6, 7, dobra. Dobra, to chodź.
Okej, dziękuję.
To co? No sukienki.
No. Ta czerwona fajna, nie? Ale będzie mała.
Klaudia, pamiętaj, kiedyś będziemy chude.
<laughs> Kiedyś.
Tylko jeszcze nie wiem kiedy.
<laughs> Jak tam weszłam, trochę pokopałam, bo wiadomo, perełek trzeba szukać.
Patrz, fajna torebka.
To sobie weź za żetona.
Bierę.
Bierę, bierę w ciemno.
Bierę. No.
Może dla Oskara? Czekaj.
A jaki rozmiar?
4-5 lat.
Wiesz co, ja bym wzięła.
Niezniszczona. Dobra, to dla Oskarka będzie ideolo.
Bardzo fajne.
To jestem cała ja, moda, ciuchy, wybieranie perełek. Cała Grażynka promocji. <laughs> O, są książki. Zarządzanie wzrostem przychodów. Ej, no fajna. Zapewnij swobodę finansową.
No.
Biorę. Dieta głodówka zdrowotna. O, Pawłowi zrobię głodówkę. To będzie dobre i to będzie oszczędność. Wiesz, ile bym zaoszczędziła, jak on by nie jadł? Kuś.
A ile byś zaoszczędziła, ile jak ty byś nie jadła?
Oboje sobie zrobimy głodówkę. To jest myśl.
Roxana, musisz oszczędzać dzisiaj? Jak to wygląda?
Mam dobrze płatną pracę, więc na ten moment nie muszę oszczędzać.
A co to jest dobrze płatna praca?
Jest, kierowniczką jest.
No, zastępcą kierownika
No ale prawie kierowniczką, no.
w sklepie.
To ile można zrobić, tak mniej więcej?
No różnie, od tak plus minus 3,5 wzwyż, nie?
Mieszka jeszcze w domu z rodzicami, nie ma czynszów.
Tak. To nie jest tak do końca, bo opłaty robię, nie?
No wiem, ale chodzi mi o kredyt, wiesz. To mnie chyba najbardziej zżera.
No kredyt to jest wiadomo zawsze co innego, nie?
No, to mnie najbardziej zżera. Jakby nie to, to myślę, że mi się by żyło o wiele lepiej.
No.
Zakupy używanych rzeczy są coraz bardziej popularne. Korzysta z nich 60% Polaków, oszczędzając w ten sposób średnio 200 zł miesięcznie.